Przez miasto jadę sam, w głowie mam cały plan. Chmury nade mną, lecz we mnie wciąż ten stan. Zimny wiatr, ale serce grzeje żar. Nie pytaj mnie o nic, ja już wiem, co gram. W radiu gra coś, co przypomina mi nas, ale nie wracam do wspomnień, to był tylko czas. Za dużo myśli na raz, za mało snu. Znowu zapaliłem niby chilla, w głowie szum. Nie chcę już dram, nie chcę już win, tylko prostych dróg, nawet jeśli w cieniu drży rytm. Lubię noc, wtedy nikt mnie nie pyta, dlaczego milczę i znikam gdzieś z życia. Przez miasto jadę sam, w głowie mam cały plan. Chmury nade mną, lecz we mnie wciąż ten stan. Zimny wiatr, ale serce grzeje żar. Nie pytaj mnie o nic, ja już wiem, co gram. Przez miasto jadę sam, w głowie mam cały plan. Chmury nade mną, lecz we mnie wciąż ten stan. Zimny wiatr, ale serce grzeje żar. Nie pytaj mnie o nic, ja już wiem, co gram. Nie wiem, czy to sen, czy tak już ma być. Za oknem świta, ja nie mogę spać dziś. W głowie mam film, co nie ma końca. Ty w nim uciekasz, ja ciągle wracam. Zgubiłem wątek, zgubiłem czas, zgubiłem siebie, znajduję track. Miasto nie śpi, gra jak ja. Cisza w słuchawkach, beat gra sam. Przez miasto jadę sam, w głowie mam cały plan. Chmury nade mną, lecz we mnie wciąż ten stan. Zimny wiatr, ale serce grzeje żar. Nie pytaj mnie o nic, ja już wiem, co gram. Przez miasto jadę sam, w głowie mam cały plan. Chmury nade mną, lecz we mnie wciąż ten stan. Zimny wiatr, ale serce grzeje żar. Nie pytaj mnie o nic, ja już wiem, co gram.